Kochani, na wspólną rozgrzewkę zaproszę Was za jakieś 2-3 minuty. Bartek Pluciński, który jest trenerem personalnym, poprowadzi tą rozgrzewkę ze sceny, więc bądźcie tutaj w pobliżu. To zawsze jest takie miłe ujęcie, miłe zdjęcie. Mam nadzieję, że Was nie zabraknie. Tutaj wszystkie kamery, telefony będą zwrócone na Was, więc bądźcie tutaj przed sceną. Wraz z Bartkiem Plucińskim będziecie mieli okazję brać udział w rozgrzewce. My mamy dla wszystkich tych, którzy pozostaną z nami tutaj, mamy również pewną niespodziankę. Tego nie było w ubiegłym roku, tego nie było w poprzednich latach nawet bym powiedział. Na trawie, na zielonej murawie Stadionu Czarnych, który dzisiaj otrzyma swoją nazwę, swojego patrona, będziemy mieli okazję wziąć udział w zajęciach jogi. Drogie panie, drodzy panowie, drodzy nasi goście, którzy będą z nami, którzy będą oczekiwali na biegaczy, na maszerujących z kijami. Zapraszam was do właśnie tych ćwiczeń. Około godziny 11 na tutaj Orliku, więc tu bliżej nas nawet, rozpoczną się te zajęcia, które poprowadzi trener jogi Basia Pakuła, nauczycielka jogi z 15-letnim już doświadczeniem, więc naprawdę będzie przyjemnie, będzie sympatycznie, będzie bardzo kameralnie, bo zajęcia jogi to przecież też świetna muzyka, przy której będziecie mogli się relaksować i ćwiczyć i poznać właśnie jogę od podstaw. Około godziny 11 wywołamy Was do tych zajęć z Basią Pakułą, a za minutę, jeśli jest już gdzieś i nas słyszy, Bartosz, jesteś. Okej, no to zapraszam Ciebie na scenę, a Was poproszę, chodźcie bliżej tutaj do sceny, a jeśli nie chcecie być blisko, to chociaż zwróćcie uwagę, jest Bartek na scenę, już podchodzi trener personalny dzisiaj w koszulce kupca, a więc kolejna osoba, która współpracuje z tą firmą i Bartek jest już do dyspozycji. Bartku, proszę bardzo.
Dzień dobry. Okej, stajemy sobie w lekkich odstępach na szerokość ramion, tak żeby każdy miał miejsce.
Bartku,
Ręce do boku, podejdź sobie troszkę bliżej tutaj.
No właśnie, zaprośmy tych wszystkich.
Troszkę bliżej.
Halo, halo zawodnicy, tych, którzy jesteście tam w okolicy linii startu i mety. Chodźcie bliżej do nas, chodźcie bliżej, bo mamy dwie ważne informacje dla was. Pierwsza to taka, że chcemy was dobrze rozgrzać, dogrzać. I zatem podpowiada Bartek.
Okej, teraz ręce do boku. Obracamy się tak, żeby każdy miał miejsce. Sprawdzić sobie, czy mamy miejsce.
Każdy ma miejsce, to zaczynamy sobie od truchciku w miejscu, delikatnie. Dodajemy sobie krążenia ramion w przód. Ruchy okrężne, ruchy. Okej, i do tyłu. Jedziemy na zmianę, przód, tył. Okej, stajemy sobie w lekkim rozkroku i skręty tułowia. Góra, lewa, góra, góra, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ok, stajemy sobie troszkę szerzej, szeroko, szeroko, bardzo szeroko i przechodzimy sobie z prawej na lewą nogę. Przekładamy sobie ciężar z prawej na lewą. Bardzo szeroko sobie stanąć. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ok, stajemy sobie w lekkim rozkroku, palce u stóp do zewnątrz. Stajemy sobie troszkę szerzej niż szerokość bioder i zaczynamy od przysiadu. Raz. Góra, kolanka do zewnątrz. Dwa. Nie koślawimy kolan. Trzy. Cztery. Wydech. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Jeszcze. Raz. Dwa. Trzy. 4. 5. 6. 7. 8.
9, 10. Ok, jedziemy sobie skipa, kolanka wysoko, na wysokość bioder. Troszkę szybciej. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Piętro pośladki. Jedziemy. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 i pajace. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ok, stajemy sobie jeszcze na chwilkę, krążymy stopami w jedną, w drugą stronę. Ok, druga noga. Ok, i dziękuję. Życzę powodzenia.
No i świetnie, jesteście rozgrzani. Zostańcie z nami teraz. Chodźcie tutaj bliżej do sceny, ponieważ chcielibyśmy już was naprawdę oficjalnie teraz przywitać i otworzyć dzisiejszą imprezę. Są z nami pani Danuta Mazur, wójt gminy Krzymów. Bardzo serdecznie witamy gospodarza terenu. Jest z nami profesor Marek Pietryga, którego Fundacja doktora Erazma Pietrygi jest organizatorem dzisiejszego sportowego wydarzenia Festiwal Biegowy Złota Góra. To już czwarta edycja, drodzy Państwo, i z tego co wiem, panie profesorze, spotkamy się po raz
czwarty, po raz czwarty.
Dzisiaj czwarty, a później będzie piąty. W takim razie możecie już praktycznie obserwować to, co będzie się działo na Facebooku. Są z nami także Beata Pieczyńska-Bielewska, która jest dziennikarką Radia RMF, jest również współorganizatorem tego biegu, jest dyrektor biegu Adam Gapski i są z nami samorządowcy dzisiaj. Zastępca prezydenta Konina Witold Nowak, burmistrz miasta i gminy Słupca, pan Michał Pyrzyk. Witamy serdecznie. Panie profesorze, bardzo proszę.
Dzień dobry, nie będziemy przedłużać. Cieszymy się bardzo, że po raz czwarty możemy Państwa gościć. Nasza idea jest ogromna, żeby szerzyć profilaktykę medyczną. Pamiętajmy, że zdrowe Zdrowe jedzenie nas chroni przed nowotworami jelita grubego, dlatego dzisiaj razem z Kupcem robimy tą fantastyczną imprezę. Cieszymy się również, że Państwa widzimy po raz czwarty i myślę, że po raz piąty za rok się widzimy. No i tutaj zbieramy dla Basi. Pamiętajmy, że proszę o brawa dla Basi. Zbieramy dla Basi.
Jest z nami Basia, jak co roku.
Jest z nami Basia co roku, zbieramy na jej sztuczne oczy, które są co chwilę zmieniane w Niemczech. Także to jest też dowód na to, że fundacja działa, że staramy się pomagać innym. Nie przedłużam, oddaję głos pani wójt.
Ja również nie będę długo mówić, ale jest mi ogromnie miło i cieszę się, że po raz kolejny w najlepszej pogodzie, najlepszej dla biegaczy, możemy Państwa, tak, trzeba sobie zasłużyć, mówi dyrektor biegu, na taką pogodę. Widocznie wszyscy zasługują. Miejmy nadzieję, że to gwarancja sukcesu dla wszystkich. Sukces już jest, bo jesteście Państwo tutaj i razem możecie przeżyć kolejną przygodę. A ja dziękuję bardzo organizatorom, bo to dla nich największe brawa, przede wszystkim dla pomysłodawcy i dyrektora, jak również pani Beaty, która jest tutaj mentorką i tutaj
No i brawa w takim razie. To te brawa, o których mówi pani wójt.
trzyma rękę na pulsie.
I fanfary dla niej.
Dziękuję bardzo.
Chciałam tylko dodać, że bardzo się cieszymy, że z roku na rok jest Was coraz więcej, bo to umacnia nas w przekonaniu, że ten bieg jest po prostu potrzebny.
Jareczku.
Również dziękujemy wszystkim przyjaciołom, których jest coraz więcej, którzy do nas dzwonią, chcą z nami ten bieg organizować. I co? Życzymy Wam po prostu fajnej, dzisiaj udanej trasy.
To kilka słów organizacyjnych, Adam.
Ja tak tylko właśnie, tylko króciutko kilka informacji organizacyjnych. Na trasie macie dwie strzałki. Niebieska strzałka to jest dla biegaczy i Nordic Walking na 11 km. Czerwone strzałki są dla półmaratonu, więc mam nadzieję, że się nie pogubicie, jak zresztą co roku się nie gubiliście, więc mam nadzieję, że dotrzecie szczęśliwi tutaj i cali. W razie czego dla półmaratonu mamy w Teresinie, stoi karetka, więc jeżeli komuś ktoś będzie potrzebował pomocy, śmiało korzystać, to jest nasza karetka.
Okej, Adam, dziękuję serdecznie. Zapraszam prezesa LMKS Czarni Brzeźno, Damiana Cybulskiego na scenę, ponieważ, drodzy Państwo, tak jak mówiliśmy, dzisiaj jest jeszcze bardzo istotna uroczystość dla tego obiektu, dla ludzi, którzy tu na co dzień pracują, trenują z młodzieżą i z dorosłymi, krzewią kulturę fizyczną, interesują się przede wszystkim piłką nożną, ale nie tylko. Jest z nami pan prezes. Panie prezesie, jeśli pan pozwoli, to w dwóch słowach. Drodzy Państwo, dzisiaj będziemy świadkami, za chwileczkę pan prezes wraz z trenerami, działaczami, ale także z osobą, która jest z nami obok tablicy pamiątkowej upamiętniającej Tadeusza Krzyżaniaka, pierwszego prezesa klubu LKS Czarni Brzeźno, który został założony w 1968 roku właśnie z inicjatywy świętej pamięci Tadeusza Krzyżaniaka, zostanie dziś odsłonięta tablica pamiątkowa i ten stadion będzie miał swoje imię. Panie prezesie, poprosiłbym w takim razie wraz z młodzieżą, wraz z trenerami, abyście podeszli do miejsca, gdzie jest ta tablica, abyście odsłonili oficjalnie tę tablicę i od dziś ten stadion, stadion Ludowego Młodzieżowego Klubu Sportowego Czarni w Brzeźnie, nosić będzie imię Tadeusza Krzyżaniaka. Klub Czarni Brzeźno to klub, który dzisiaj ma w swoich szeregach zawodników grup młodzieżowych w kategorii żaków, orlików, młodzików i trampkarzy. W 2022 roku założono drugi zespół seniorski grający w B-klasie, a pierwszy zespół, tak jak dzisiaj miałem przyjemność powiedzieć, po dwóch kolejkach z bardzo dobrymi wynikami. Tego życzymy na przyszłość. Dwa zwycięstwa. A teraz ta ceremonia. Jarku, poprosimy o fanfary. Drogim gościom serdecznie dziękuję. Udajemy się na miejsce startu i Państwa poproszę również o to, abyście tam podeszli. Uwaga, zawodniczki, zawodnicy, zapraszamy na linię startu. Przypomnę Państwu, że najpierw start będzie miał miejsce dla zawodników biegnących dystans 11 km. To ci z Państwa ustawiają się najpierw na starcie. Zapraszam wszystkich tak, abyście stanęli, nie przeszkadzali sobie. Więc najpierw na starcie, przed linią mety i startu ustawiają się zawodnicy, zawodniczki, zawodnicy, którzy biorą udział w biegu na dystansie 11 km. Pozostałych Państwa bardzo proszę o to, abyście zechcieli przejść dalej. Teraz Osobami oficjalnymi z klubu LMKS Czarni Brzeźno wraz z panią wójt, panami samorządowcami, panem burmistrzem Michałem Wyrzykiem i całym zarządem Czarnych Brzeźno. Jest pani Teresa, wieloletnia partnerka pana Tadeusza. No i jest ta tablica w takim
Tutaj uhonorować naszego. Dziękuję wszystkim, którzy i życzę miłej zabawy.
To ja poproszę oficjalne odsłonięcie tej tablicy. Pani Teresa jest bądź partnerka pana Tadeusza w towarzystwie pani wójt Danuty Mazur, a także Damiana Cybulskiego, prezesa klubu LMKS Brzeźnie, Stadion Czarnych, a już jest Tadeusz Krzyżaniak. Dziękujemy serdecznie za to oficjalne otwarcie. Dziękuję pani wójt, dziękuję wszystkim, którzy się przyczynili do tego, a my udajemy się spokojnie już w kierunku linii startu i mety i tam także poproszę panią wójt, aby zechciała za chwileczkę z nami dotrzeć na start. Jest pan profesor, jest, to więc już mamy komplet, za chwileczkę będziemy przygotowywać się do startu. Uwaga, jeszcze raz przypomnę, najpierw startują biegaczki, biegacze na dystansie 11 km. Wszyscy inni proszę na start nie podchodzić. Kiedy oni wystartują, przekażemy informację na... Pięknie, pięknie, ładnie. Przekażemy informację co do startu kolejnej grupy. Poczekajmy tylko, pani wójt.
Gdzieś tam synowa wynajęła jakieś tam lokale, kurde, było ciężko.
Ja mam jak tam hotel taki podrzędny trochę, ale...